Witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Ładny wzór w całej okazałości pokazuję Wam. Też kiedyś te liście Wam pokazałam krok po kroku, jak nimi robić. Tak się ta bluzeczka prezentuje. Bardzo ją lubię. I to jest włóczka kupiona w Action. Mówi się, że te włóczki są byle jakie. Ja ją piorę w pralce oczywiście na delikatnym programie, ale ją piorę, bo taka włóczka to nie przejmuje się. Szkoda byłoby tej mojej pracy, ale naprawdę bardzo fajnie się sprawuje i nic się z nią nie dzieje. Lubię bardzo. Pierwsze śniadanie moje gotowe. Rosół z drobiu się gotuje. Nastawiłam wodę na makaron i taki dzisiaj będzie obiad. Rosół. Tak jak mówiłam, jesienią będę często gotować rosół, więc dzisiaj znowu będzie. Rosół gotowy, smacznego. Robótki przybywa. Zobaczcie, ile już zrobiłam. Sporo, całkiem sporo. Całkiem sporo zrobiłam.
Tysiące złotych, bo zaufała fałszywemu pracownikowi banku. Poznaliśmy cel kolejnej zbiórki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Twoje radio. Najważniejsze wiadomości. Dzień dobry. Szpital Powiatowy w Pyrzycach znalazł się w gronie cywilnych szpitali, z którymi Ministerstwo Obrony Narodowej w obliczu poważnych zagrożeń, które dzisiaj współczesny świat podjęło współpracę w ramach programu Szpital Przyjazny Wojsku. Placówki będą oferowały m.in. specjalne wsparcie medyczne żołnierzom i
Wykonać małoinwazyjne zabiegi w świetle przewodu pokarmowego.
To tylko przypomnijmy, że kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się 25 stycznia, a kolejne wiadomości w Twoim radiu już za godzinę.
To były najważniejsze wiadomości Twojego radia. Więcej na twojeradio.fm.
Sponsorem prognozy pogody jest przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Stargardzie. Producent czystego, niezawodnego i
Dzisiaj konkretne zakupy. Teraz tak się robi, robimy zakupy takie, każdy sobie na konkretny czas, jedzie się raz kiedyś i temat załatwiony. Jajka, kapusta kiszona, śmietana, majonez, mleko, banany. Bardzo dobre są te serki. Serki homogenizowane o smaku słonego karmelu. Ja bardzo lubię. Surówka smakołyk, tutaj mandarynki, różowy winogron. Bardzo mi smakuje ostatnio ta ryba po grecku. Dwa opakowania. Tutaj duża paczka śląska kiełbasa. Zachciało się takiego obiadu, kiełbaska z cebulą i do tego ogórek i ziemniaki. I taki będzie. Dwa twarogi wiejskie, dwie kawy Nescafe, dwie kawy, delicje, 4 makarony Dobrusie, bo była promocja na nie, kawa premium. Bardzo lubię te cukierki Kroksy i też są fajne pastylki miętowe, także to wszystko około 200 zł, ale już jest po prostu, jest już na jakiś czas, nie biega się z reklamóweczkami, tylko po prostu zakupy konkretne są zrobione.